E, UNBOXALL do mnie napisał e, przed walką i napisał do mnie coś takiego: siema, y, jakie masz podejście do sterydów? Ja napisałem, no nie wiem, jak chcesz, to może być kurwa nawet na zielono się świecić. E, ja mam to w kutasie. On mówi, no, no, bo ja też mam takie podejście, co sądzisz, y, y, co sądzisz o tym, żeby zrobić testy antydopingowe? No. Tak na niego, tak na to patrzę, mówię, kurwa, no. Chociaż, chociaż mnie za takiego mają. Bo i napisał, i napisał jeszcze coś takiego, co kurwa, co, bo ja to czytałem ogólnie na treningu i wszyscy się śmiali, bo czytałem to na głos. No i napisał, bo chciałbym, żeby ta walka to był sprawdzian naszych umiejętności, a nie y, tego, kto lepszego teścia wbijał. Więc no. No ale zważywszy na to, ja to miałem w kutasie, nie? Więc, yy, więc nie pamiętam, chyba mu nawet na to nie odpisałem.